No, ostrożnie. W drugą stronę, tak? No ale nie, myszko. Zatrzymaj się, kochanie. I stań ładnie tak. No, ślicznie. Bo tu jest, jedziesz z górki, mama ci trochę skieruje o bardziej tu. No, jedź teraz, tak? Ślicznie. Zobacz, wywróciłeś się. No. No, musisz podnieść hulajnogę. Obrócić trzeba. Hop, i jedziemy teraz tutaj, no. A chodź, pojedziemy tam w tamtą stronę. W tamtą stronę, zobacz, tam, gdzie jest trawka. Tak, ptaszki. Papugi tak śpiewają, wiesz, ćwierkają. Wow! Wow! Nic się nie stało, pewnie. Pewnie wstajemy, nic się nie stało. I tutaj jedziemy teraz w tamtą stronę. Tak? Znowu Kubuś jedzie w tą stronę. Poczekaj, mama cię poprowadzi, bo tutaj jest taki spad trochę i dlatego tobie zjeżdża hulajnoga. Jedziemy w tamtą stronę do trawki, tak? Ślicznie. Ale gdzie idziesz, kochanie, już? Nie, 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 tu nie wychodzimy, myszko. Nie wychodzimy tutaj. Tam jest ulica i nie można wychodzić. No i teraz zatrzymaj się, Kubuś. Tu nie wchodź, bo jest błoto. Kubuś, jest błoto, zobacz. Jest błoto, będziesz cały brudny. Wczoraj padał deszczyk, myszko, wiesz? Dlatego wszędzie jest mokro. Teraz stań ładnie i odpychaj się. Tak, ślicznie.
Brawo, Kubuś.